Tak, chcę wierzyć, że Stany Zjednoczone pozostają po naszej stronie, ale musimy być też gotowi na to, że już dłużej Stany Zjednoczone nie są po naszej stronie. Czyli musimy się przygotować również na taką ewentualność. I dobrze, i teraz pan Marek Jakubiak, i co pan na to? Czy jak się panu podobają Stany Zjednoczone, które rezygnując ze swojej roli, jaką do tej pory miały, zmieniają tak naprawdę układ sił na świecie. Orientują się na konflikt, na walkę z Chinami, na usta- ustawiają się po tamtej stronie i odpuszczają, odpuszczają swoją rolę, bo to jasno widać.
Jaką rolę?
Pan nie wie?
Litera o wymiarze globalnym.
Nie, no, czekam na odpowiedź. Jaką rolę one tu miały?
To pan mnie zadaje teraz pytania, tak?
Tak.
Czy rozumiem, że Stany Zjednoczone nie ustawiały się w roli strażnika pokoju w demokratycznym świecie? Nie ustawiały się w roli tych, którzy pokazują się jako mocarstwo, nie dopuszczając do tego, żeby druga strona y, ustawiała sobie tutaj, na przykład żebyśmy my nie byli w ruskiej strefie wpływów.
Pani redaktor, żeby zrozumieć Amerykanów, to trzeba zacząć racjonalnie myśleć.
Na przykład w takiej roli.
To jest po pierwsze. Czyli popatrzeć i nie mówić językiem infantylnym. Naprawdę tutaj, panie pośle, pojechał pan tak równo jakąś opowieścią, która z rzeczywistością nie ma żadnego, nic wspólnego po prostu. I powiadam państwu tak, że moje emocje budzi fakt, kiedy ja proste sprawy muszę tłumaczyć. Amerykanie, przepraszam, to co to, sponsorzy są pokoju światowego? To znaczy, że każdy Amerykanin z trzystu milionów, ponad trzystu milionów obywateli amerykańskich musi utrzymywać świat po to, żeby Francuzi Mistrale produkowali dla Rosjan? Albo Niemcy, żeby broń pancerną doposażali amerykańskie?
Ale paliwo do reaktorów jądrowych kto doda? Kto, kto na Ukrainę wysyła?
Przepraszam, ja przeszkadzałem?
Panie ministrze, po kolei, po kolei.
To było źle, jak ja przeszkadzałem, tak?
Ja będę tego pilnował.
Więc ja chcę powiedzieć tylko tyle. Jeżeli Francja, Niemcy, Włochy nie będą pilnowały finansowania armii naszej wewnętrznej, czyli Paktu Północnoatlantyckiego, to tutaj nigdy nie będzie bezpieczeństwa. To, że Putin traktuje tak Europę, bo on tak Europę traktuje, to on wie, co on robi. Dlatego, że Europa jest bezzębna. Europa nie, pa, nie ma żadnego potencjału dzisiaj obronnego. Cały sprzęt niemiecki, który idzie na Ukrainę, się po prostu psuje. I to mówią prosto Ukraińcy, że wolą jeździć polskimi P T dziewięćdziesiąt jeden niż Leopardami. To jeżeli my mamy dzisiaj taki ogląd sytuacji, że wreszcie e, załapali jaśnie państwo z Niemiec i Francji, że Javeliny będziemy robić e, europejskie, po czym wasz rząd składa ofertę wzięcia udziału w tym projekcie, a Niemcy, a Niemcy i Francuzi odmawiają, mówiąc, że my to sami zrobimy, do widzenia, to pytam się, kogo wybronicie? Amerykanie mówią, król jest nagi.
Kogo pan broni?
Europa jest naga.
Kogo pan broni?
Europy bronię, pani redaktor. Europy bronię.
Przed Niemcami i Francuzami. Europy bronię.
Ale z kim w sojuszu pan broni Europy?
Ale to jest, to, to nie jest infantylne.
Sekunda, sekunda, sekunda.
Powiem tak, że
Z kim
No, no i wystarczy.
jeżeli wy mówicie o tym,
pan, z kim pan w sojuszu broni tej Europy przed Niemcami i Francuzami?
Ameryka była i będzie w Europie, bo to jest ich strategiczna. Kiedyś z generałem rozmawiałem z Paktu Północnoatlantyckiego, emerytowanym, co prawda amerykańskim. Pytam się, po co wam Ramstein w Niemczech, przenieście do Polski. A on mówi, jak się wyprowadzimy z Ramstein, to za chwilę trzecia wojna wybuchnie. Oni wiedzą, co mówią.
Pan broni Europy przed Niemcami i Francuzami.
Tak jest, tak jest.
Cytat z francuskiego prezydenta, nadal orędzie, które trwa, zdaje się, i te cytaty właśnie agencje przekazują. Francuski prezydent Macron otworzy debatę na temat rozszerzenia francuskiego parasolu jądrowego na partnerów europejskich.
Mhm.
To jest dokładnie to, czego się Putin boi, bo Putin ma broń jądrową i bro, boi się jed, i boi się jedynie tych, i boi się jedynie tych, którzy mają również broń nuklearną.
Tak Nieprawda. Pani redaktor. Środ... Broń nuklearną można mieć, tylko trzeba mieć nosiciele do niej i mieć możliwości stosowania.
No.
Póki co to rząd, ostatni rząd zakupił nosiciele broni jądrowej w postaci dziewięciuset rakiet dalekiego zasięgu. Warto o tym powiedzieć, o bezpieczeństwie. Więc żeśmy już wtedy w Komisji Obrony Narodowej w ósmej kadencji żeśmy na ten temat rozmawiali. I, a dzisiaj państwo się dopisujecie i każecie nam myśleć, że jeżeli Scholz, który sobie tak po prostu frywolnie zadzwonił do Putina i Putin go potraktował po prostu zwyczajnie jak chłopca do bicia. On powiedział, to był mój wielki błąd. Pamiętacie państwo, jakie oburzenie było? Z kim on to wtedy negocjował, zapytam się, z punktu widzenia politycznego. Czy widział Polaków, Francuzów, czy on widział w ogóle kogoś, kogokolwiek? Nie. Spotkali się w Berlinie, ja do tego wrócę, bo to jest symptomatyczne. Spotkali się w, na szczycie w Berlinie prezydent Stanów Zjednoczonych, prezydent Francji, kanclerz Niemiec i premier Wielkiej Brytanii.
Mhm. Spotkali się.
Pytam się, gdzie była Ukraina, a dzielili pieniądze wtedy.
Ale czy tam zapadły y, jakieś, czy zapadły tam jakieś decyzje pokojowe?
Zapadły decyzje. Zapadły decyzje.
Podpisano tam jakiś rozejm? Czy, czy, czy powiedziano, jakie, jakie zapadły tam decyzje, które były ponad głową Ukrainy?
Zapadły decyzje. Nie rozejm. Pani... O Jezu. Pani redaktor, siedzimy tutaj dwadzieścia minut.
Słucham pana. Jakie zapadły decyzje tam, które zapadły ponad głową Ukrainy?
Na przykład podział środków i strefy wpływu w Ukrainie odbudowy ukraińskiej. Mhm. Bez udziału polskiego. Polaków już tam nie ma. A Donald Tusk siedział wtedy w ping-ponga chyba grał. Natomiast powiadam jeszcze raz, siedzimy tutaj i nie macie żadnego rozwiązania. To Trump odważnie powiedział, jest rozwiązanie, ma być pokój za wszelką cenę. I do widzenia.
Tak, ma być pokój za wszelką cenę na warunkach Kremla. Dariusz Stefaniuk.
Jakiego Kremla? Przecież to Trump stawia warunki.
Kremla w Moskwie, panie pośle.
Przepraszam bardzo, ale prawda jest taka, że jeżeli Amerykanie... Aha, no jeszcze mieliśmy spotkanie paryskie. Wiecie państwo co? Ja bardzo poważnych ust to mm. wiem akurat. Wiecie państwo, co ustalono we Francji na tym szczycie, który Macron zwołał? Wiecie, co ustalono?
Że Europa nie jest w stanie pomóc Ukrainie. To ustalono.
No tak, ale rozumiem, że pan w tej chwili się posługuje właśnie tymi bardzo ważnymi ustami, które nie wiemy, w czyjej twarzy są położone, w związku z tym nie wiemy, kto to mówi.
Ja wiem, to znaczy to są, to jest szef szefów, to jest szef szefów akurat kolegów tutaj.
Mhm. Dobrze. Miałam na myśli to, że to jest sojusz Polski z Ameryką, a nie sojusz Polski z Donaldem Trumpem, bo prezydentura pana Trumpa kiedyś się skończy.
Tak jest, oczywiście. Jest to ostatnia kadencja.
Nawet, nawet biorąc pod uwagę, widzi pan, i właśnie y, coraz głośniej mówi się o tym, że będzie chciał sięgnąć po trzecią kadencję i rządzić. No, ale dlaczego pan y, robi taką pantomimę?
Bo to są takie...
No, no,
Ale to
No się mówi, no gdzieś ktoś na lewicowym portalu napisał, bo nie lubiał Trumpa.
no są takie doniesienia, no. Wie pan, przed chwilą pan Jakubiak opowiadał, że słyszał z ust nie powie jakich plotki z Paryża i pan nie protestował.
nie plotki z Paryża, tylko powiedział to Donald Tusk. Proszę się go zapytać, no. Mówiłem, że to jest szef panów dwóch, no.
Nie, no ja proszę, ja, ja proszę, żeby nie, nie
Powiedział z jakich ust.
Ale że co?
powtarzać nieprawdziwych informacji. Ja nie słyszałem, ale ja nie słyszałem takich informacji.
No ale że co? Jak nieprawdziwe? Ale ja słyszałem.
No to ciekaw jestem, to może jakaś konfabulacja, ale na jawie czy w śnie?
O masz, no może jakaś konfabulacja. Tak sama konfabulacja, jak pan przed chwilą uzasadniał niepłacenie Paktowi Północnoatlantyckiemu dwóch procent składki
Każdy ma telefon, można znaleźć w Google.
Kto uzasadniał?
e, e, aktami roz, roz...
Ale kto uzasadniał? Ja uzasadniałem niepłacenie.
Oczywiście, przed chwilą,
Przed chwilą, tak?
Ja mówiłem
Można było z tego to
dokładnie przed chwilą.
o układach.
wnioskować.
No to jak wy tak
O, dokładnie pan
Ale nie, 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 nie.
wnioskujecie, to, to mam
usprawiedliwiał niefinansowanie
Panowie, panowie,
nadzieję, że maturę
zbrojeń, no.
panowie, bo wszyscy naraz, stop,
przynajmniej panowie mają za sobą.
No ale czemu pan nas cały czas obraża, proszę pana?
stop, wszyscy naraz.
Czy ja panu zarzucam jakiś
Nie, to jest diagnoza.
Panowie obrażają.
brak wykształcenia?
To jest diagnoza.
No proszę pana, no.
Nie, nie. To jest diagnoza stanu.
Chciałabym,
Niestety diagnoza.
Szanujmy się, szanujmy się jak ludzie, no.
ponieważ mamy jeszcze parę minut, więc bez wycieczek personalnych.
W pana przypadku to jest diagnoza.
Pan Krzysztof panu napisał, że pociski, te o których pan wspomniał, nie przenoszą broni jądrowej, bo nie ma do nich opracowanych głowic.
Dokładnie.
A o których on napisze?
O.
Jasne. Czy też Jasper?
Przenoszą, bzdury opowiada.
No, no to nie wiem, to, to musicie się panowie jakoś, panie Krzysztofie, musi pan jakoś, nie wiem, spotkać się z
O.
No, może pan Krzysztof niedouczony, no.
panem Markiem Jakubiakiem i, i wyjaśnić sobie tę
No, proste.
Proste jak gwizdek.
sytuację. Nie ma do nich, twierdzi pan Krzysztof, ja, ja tego nie wiem, ja tego nie wiem,
Ja też nie.
No ale ja wiem.
więc piszę panu,
O.
Z panią redaktor się zgodzę.
piszę panu co. Czy pan, y, czy pan dopuszcza, że y, Donald Trump będzie w stanie y, wyprowadzić wojska amerykańskie z Polski?
Pan generał z zamiłowania wie.
Nie sądzę. Nie sądzę, dlatego że, tak jak pani słusznie zresztą zauważyła, proszę bardzo, chwalę panią, nie chodzi tu o Donalda Trumpa, no ale, no ale, ale
Ale wie pan, ale mnie nie zależy na pana, na pana pochwałach. Może pan mnie chwalić, może pan mnie ganić. Roz, przepraszam bardzo. Ja nie jestem trzyletnią dziewczynką, rozmawiamy tu o faktach.
to bardzo proszę mnie nie traktować jak chłopca osiemnastoletniego.
Więc proszę mnie, więc proszę mnie nie chwalić i nie ganić, tylko rozmawiajmy o tym, jakie są sprawy. Dlaczego, dlaczego miałby nie zrobić tego Trump, gdy zażąda tego od niego Putin,
Ładnie. Nie, panie pośle, niepotrzebnie te prywatne wycieczki.
Jakie prywatne znowu wycieczki?
panie pośle?
No do pani redaktor.
A pan poseł do nas.
No bo
No i co,
No też słabe, nie?
prowokujecie, więc
A, aha, tutaj, no...
zakręciło się kółeczko.
nie ma problemu.
Bardzo proszę, panie pośle.
Byłem i tak wyrozumiały wobec panów.
Czyli?
Dlaczego miałby tego nie zrobić Donald Trump, gdyby w którymś momencie, yy, gdyby zmienił się układ sił w Europie na, na taki, że Amerykanie by się stąd wycofywali coraz bardziej, gdyby zażądał tego od niego pan Władimir Putin? W ogóle, nie wiem, mówię pan tak, jakbym szanowała tego pana, ale już trudno, powiedziałam.
Po pierwsze, e, żądania rosyjskie mniej więcej na tym poziomie są i trzeba sobie zdawać z tego sprawę. E, Ale proszę państwa, jeżeli my ciągle personifikujemy problem do Donalda Trumpa, to mnie to po prostu bawi. Dlatego, że my mówimy o relacjach pomiędzy Stanami Zjednoczonymi, a Europą, a Polską, a e, e, Rosją. I tam nie ma dzisiaj nazwiska Trump, dzisiaj jest prezydent Stanów Zjednoczonych. I oczywiście, że on będzie do pewnego momentu, potem będzie następny. Amerykańska polityka jest na tyle poważna, że oni rolują swoją, z kadencji na kadencję swoją politykę zagraniczną. Tam nie ma tak, że jak się zmienia e, e, głównodowodzący, wszystko się zmienia. Tak tam nie jest. E, I tutaj kolega mówił o tym, że...
A to się właśnie nie dzieje? Czy to się właśnie nie dzieje?
Słucham? Nie, nie, nie.
Nie?
To od dawna wzbiera. To od dawna wzbiera w Stanach Zjednoczonych. Natomiast budowanie e, e, mocnego e, układu, rzecz w tym, że ja nie wszystko mogę powiedzieć. Natomiast e, proszę nie podnosić tego tematu, jest wszystko w porządku. Amerykanie nie wyjdą z Polski. Nie wyjdą z Polski.
Ale nie może pan wszystkiego powiedzieć, bo?
Bo nie mogę.
Mhm. Bo ma pan, rozumiem, wiedzę, tak?
Bo nie mogę, no.
Mhm.
No nie mogę, no co ja poradzę? No nie mogę pani powiedzieć.
Są tajne Komisje Obrony Narodowej.
Więc ja...
A pan by, dobrze, a pan by rozmawiał z Putinem? Bo pan kandyduje na urząd prezydenta Polski. To jak, dobrze, nie, jak pan by...
Pani redaktor, kto to jest Putin dla pani? Kto to jest Putin?
Jak, ale nie, nie rozmawiamy teraz o tym, kim jest Putin dla mnie, tylko pytam, czy pan by negocjował i rozmawiał z Putinem, bo pan kandyduje na urząd prezydenta Polski, panie pośle.
Putin jest dzisiaj prezydentem. Ja nie toleruję Putina. Wiem, że jest fałszywy, że e, słowa prawdy w życiu nie powiedział. Ja to wszystko wiem. Ale jeżeli mówimy o pokoju, to nie ma tutaj mm, e, jakichś etycznych wzorców działania. Polityka nie znosi takich rzeczy. Załatwiamy temat. Jest Putin, jest Zełenski, jest Trump, jest Scholz, jest Macron.
No dobrze, ale kto jest, to wiemy.
Rozmawiamy.
Pytam, do czego nas prowadzi polityka Trumpa? Do wzmocnienia naszej pozycji czy do osłabienia?
Względem kogo?
Wie pan, powiem tak, jak pan tak pyta względem reszty świata, no bo nie wiem po prostu, jak mam już inaczej odpowiedzieć.
Nie, w, bo wobec Niemiec jesteśmy osłabiani. W, względem Francji jesteśmy osłabiani. W, w związku z stosunkami amerykańskimi jesteśmy wzmocnieni.
Czy postawa Ameryki sprawia, że, że ta część świata...
Jeżeli chodzi o Rosję, nasze relacje nie istnieją, mhm. więc pytam się, o co pani pyta.
Pytam o to, czy postawa Trumpa sprawia, że ta część świata jest bezpieczniejsza, czy mniej bezpieczna? Jesteśmy lepiej chronieni, czy gorzej chronieni?
Odpowiadam.
Do czego dąży Trump?
Odpowiadam. Odpowiadam. Dzisiaj, jeżeli ktokolwiek mówi o sile Europy, ośmiesza samego siebie. Nie ma siły Europy. Na dwanaście armat, czy tam szesnaście armat, połowę oddali Ukrainie. Mówię o Francji. Jeżeli e, o haubicach sto pięćdziesiąt pięć milimetrów, O Cezarach mówię. Natomiast jeżeli chodzi dzisiaj o tą sytuację, którą dzisiaj mamy, Ameryka chce wygasić płomień, który jest dzisiaj na, na tej strasznej pozycyjnej wojnie, która niczego nie zmieni. Niech mi ktoś odpowie, jak to się stało, że był taki moment, kiedy można było przerwać tą wojnę, a ktoś hamulec zaciągnął armii
A kto? Kto zaciągnął hamulec?
ukraińskiej. Kto, pytam się?
Kto zaciągnął hamulec?
Kto nie dostarczył im uzbrojenia wtedy? Hmm. To było dokładnie rok po inwazji.
No kto to był? I kto to, kto to był?
Ano Niemcy i Francuzi. Dlaczego oni to zrobili?
A pamięta pan republikanów i apele Donalda Tuska do speakera, żeby wreszcie odblokował głosowanie, które, które blokował, bo Trump
Tak jest.
A czy my nie o Europie mówimy w tej chwili?
mu kazał. Bo Trump mu kazał.
Ale to znowu na Amerykę patrzymy? Mhm. To, Emery- a to Europa nie mogła pomóc Ukrainie?
No patrzymy na Amerykę, bo panowie twierdzą i są, wszyscy się zgadzamy co do tego, że ten sojusz jest kluczowy.
Ale nie, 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 Europa nie mogła pomóc, to nie mogła? Nie mogła pomóc? Nie mogła pomóc? Przecież to Biden nie dostarczył uzbrojenia przez praktycznie rok czasu i mogę pani powiedzieć dlaczego.
Niech pan powie.
Dlatego, że broń, którą przekazali Ukraińcom, znaleźli w Nikaragui. I komisja senacka pojechała do Ukrainy szukać amerykańskiej broni. Taka jest prawda. A nie żadni tam republikanie.
Czyli winny Biden, mówi pan jak Trump.
Jaki Biden tam? Ukraina jest, po prostu Ukraina musi sama ze sobą zrobić porządek przede wszystkim. A nie wszyscy będą na, na nich pracować, wszyscy im będą dawać, a oni będą sobie handlować. No. Zbożem, tym, tamtym. Czy pani wie, że deficyt budżetowy Ukraina ma niższy jak Polska?
Czyli zaraz pan jeszcze opowie, że Ukraina skorzystała na tej wojnie. Panie pośle? No bo jest wizja Ukraińców, którzy bogacą się.
Jako były żołnierz muszę powiedzieć, że mnie irytuje sytuacja, kiedy dyskutujemy sobie tutaj przy tym stole na temat śmierci i życia. Ta wojna jest dziś bezsensowna, bo ona jest pozycyjną wojną. Ukraina nie ma na tyle siły, żeby przełamać tą linię obrony,
Mogę?
Już sekunda, bo będziemy powolutku kończyć.
którą Rosjanie zbudowali w ciągu pół roku.
Wie pan, powiem tak, wojny są w ogóle bezsensowne, tylko zastanawiam się, co by panowie opowiadali, gdyby w grę wchodziła Polska. Mhm. Czy byśmy też zaczęli opowiadać, że przestańmy walczyć.
Dokładnie. Dokładnie.
Jak zwykle nam wszyscy pomagali.
Wie pan co, właśnie nam nie pomagali.
No właśnie nam nie
Nie
No, w tym rzecz
pomagali.
pomagali.
Tylko właśnie, właśnie
właśnie.
No i
No, w tym
nam nie,
dlatego...
Właśnie o to chodzi,
rzecz właśnie.
właśnie nam nie pomagali.
że trzeba się
No tak.
Tak.
dla historii uczyć.
Właśnie nam nie pomagali. Czy gdyby w grę wchodziła Polska, też byśmy opowiadali,
Trzeba się zbroić.
Dokładnie.
dajmy spokój, bo wojny są głupie, bo są głupie i po prostu przestańmy, fi- i przestańmy fikać, dajmy, dajmy, dajmy Putinowi co chce.
Jest zgoda, panowie. I dlaczego... A dlaczego jeden język teraz mamy? Dlaczego spowodowała pani teraz, że wszyscy jak jeden powiedzieliśmy tak? Musimy się zbroić. Jak możesz na kogoś liczyć, to licz na siebie, no.
Dokładnie.
Zanim będziemy kontynuować kręcenie filmu, wesprzyj nas subskrybując kanał i zostawiając lajka. Dzięki temu nie przegapisz najlepszych wywiadów i zawsze będziesz na bieżąco z najważniejszymi wiadomościami.